Witajcie. Dzisiaj taki temat, refleksja na temat życia bez hasła dostępu. Jak sami widzicie, wszystko w tym świecie systemowym no, potrzebuje hasła. Gdziekolwiek się logujemy, to potrzebne jest hasło. Gdziekolwiek e, próbujemy się dostać, to bez hasła nie dostaniemy się. I wydaje się to oczywiste i normalne, oczywiste. I nie chodzi mi o to, żeby tego, to negować. Tylko chciałbym waszą uwagę zwrócić na życie, gdzie pielęgnujemy czystość serca. Nie mamy nic w sobie do ukrycia przed kimkolwiek. I nic nie jest w stanie być wykorzystane, wykorzystane przeciwko nam. Bo ilekroć takie coś znajdujemy w swoim myśleniu o sobie, to od razu próbujemy to ukryć. A z innej strony tak naprawdę wszystko, co ludzkie, no nie jest nam obce. Życie. I kochani, kiedy zadbamy o tą czystość naszych serc, to tak naprawdę nie ma nic, co by mogło być po prostu w jakiś sposób chowane przed innymi. To nie znaczy, że od razu daję hasło dostępu do wszystkich swoich e, jakichś tam e, zasobów. Nie, nie, nie o to chodzi. Ale kiedy nie ma tego przywiązania do rzeczy materialnych, do tego imidżu siebie samego, to tak naprawdę czy jestem w stanie stracić wszystko, co zbudowałem w tym momencie, e, co jest jakimś obrazem mnie samego? Czy jednak jakbym stracił obraz, twarz tak zwaną, to czy w związku z tym nastąpiła wielka depresja i koniec życia? No nie, kochani. Z innej strony nago przyszliśmy, a bogactwo, które zabieramy ze sobą, to jest doświadczenie. To jest po prostu przeżywanie i e, zbieranie tych wszystkich puzzlów, tych, tej całej biblioteki duszy, rozszerzanie świadomością. I słuchajcie, kiedy spojrzymy na życie, że tak naprawdę wyobraźcie sobie, że są takie istoty niefizyczne, które są w stanie nas cały czas zobaczyć, cokolwiek robimy. Czy jesteśmy w stanie się schować gdzieś? Być niewidocznymi? Są różnego rodzaju metody, ale też te metody <laughs> są, można powiedzieć, w jakimś zakresie wibracyjnym. Pewne istoty wyższe oczywiście nas dostrzegą i zobaczą, jak my wibracyjnie, jak my wibrujemy.
I całkowicie jest inne pojęcie tego, że coś mam się wstydzić, czegoś się nie wstydzę. Kochani, to jest tylko takie poruszenie przestrzeni, tematu. Czy my się cały czas tak zabezpieczamy, tak cały czas się próbujemy trzymać czegoś i ohasłować swoje życie, że po prostu będzie ono bezpieczne. Wiecie co? Myślę, że już nie raz z moich różnych e, ekspresji sami widzicie, jak to bezpieczeństwo w życiu w ogóle generalnie w waszym doświadczeniu wygląda. Że to jest jedna wielka iluzoryczność. Czuć się bezpiecznie, będąc ohasłowanym najbardziej zakodowanym hasłem, czy jakimś tam skomplikowanym. O kluczu tam iluś trzydziestodwubitowym, czy nie wiem, dwieście pięćdziesiąt sześć bitów. <laughs> Kochani, to, co jest dla mnie istotne, to jest przekaz prosty, najprostszy, płynący z serca. Czy jestem w stanie stanąć przed sobą w takiej czystości, takiej świętości, takiej otwartości, w takim zaufaniu i tak naprawdę mając świadomość, że nic nie mogę stracić, nikt mi nic nie jest w stanie zabrać i nic nie chcę, nie mam, nie jestem w stanie ukryć, bo przejrzystość, przepływ, nietrzymanie się rzeczy ulotnych jest moją esencją. To jest moje jam jest, rozpoznanie, rozpoznane w moim sercu. Tego nam życzę. W każdej chwili. Najlepszego. Hej.